Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Działamy z naszymi ćwiczeniami, rozkładamy maty, wy, wyciągamy nasze sylwetki, uelastyczniamy je i rozciągamy nasze mięśnie po to, żebyśmy mogli funkcjonować fantastycznie każdego dnia. I dlatego ja namawiam Was do tego, żeby poćwiczyć razem ze mną albo poćwiczyć w każdym dowolnym czasie, który jest dla Was odpowiedni. Spróbujcie tych ćwiczeń, bo one w fantastyczny sposób ogarniają całe mnóstwo partii mięśniowych w ciele. Jest ich tylko pięć, ale tych mięśni naprawdę uruchamiamy bardzo dużo po to, żeby one się porozciągały i żeby mogły dobrze funkcjonować. I jeżeli dobrze się poczujecie w tych ćwiczeniach, to zachęcam Was do tego, żeby razem ze mną i z fantastyczną ekipą osób pozytywnie zakręconych, które ćwiczą już od dłuższego czasu te rytuały, razem wykonywać tę gimnastykę w czasie, który jest dla Was odpowiedni. Bo na żywo jesteśmy o ósmej i wtedy spotykamy się w danym momencie, ale jeżeli nie pasuje Wam ta godzina, to przecież ta gimnastyka zostaje cały czas i możecie sobie ćwiczyć w dowolnym czasie, kiedy tylko chcecie, a żeby ta motywacja Wasza nie spadała i żebyście zmobilizowali się do tego, żeby każdego dnia faktycznie tę matę wyciągnąć i poćwiczyć, to zameldujcie się w komentarzu, zameldujcie się na czacie, będziemy się wspierać nawzajem, będziemy wysyłać sobie dobrą energię, tak jak to robimy z naszą ekipą i na pewno będzie Wam łatwiej wytrwać w postanowieniu, żeby każdego dnia ćwiczyć. To jest niezwykle ważne, ciało tego ruchu potrzebuje, a mamy tego ruchu coraz mniej, bo jest coraz więcej ułatwień w naszym życiu. Roboty za nas sprzątają, dużo pracy siedzimy, dużo czasu w pracy siedzimy przed ekranem, wiele osób ma taką pracę, a nawet jeżeli jest to praca w ruchu, to nie porusza ona tylu mięśni, które porusza gimnastyka i to jest ważne, żeby o to ciało zadbać i żeby ono mogło być piękne, młode i przede wszystkim zdrowe, sprawne, żebyśmy mogli czuć się jak najlepiej w tym naszym ciele. Zachęcam Was również do tańczenia, bo taniec jest fantastycznym uzupełnieniem gimnastyki, która nie tylko porusza całe mnóstwo partii mięśniowych, ale również sprawia, że możemy wyrzucić napięcia z ciała i zrelaksować się, rozluźnić. To jest też fantastyczny sposób. Tańczcie sobie do takiej muzyki, jaką lubicie, po prostu puszczajcie ciało w ruch. A jeżeli nie wiecie, jak to robić, to zachęcam Was do tego, żeby dołączyć do nas. We wtorki o godzinie dwudziestej tańczymy online taniec intuicyjny. Zapraszam, spróbujcie. Jeżeli będzie Wam to pasowało, to warto to robić też regularnie, bo wtedy te nasze ciała będą mogły funkcjonować tak, jak sobie tego życzymy. Przypominam jeszcze o wodzie, która jest niezwykle ważnym nawykiem, żeby ją popijać małymi łyczkami każdego dnia.
I zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. I dzisiaj wprowadzamy myśl: moje ciało jest piękne i giętkie. Bardzo ważne jest to, co o sobie myślimy i mówimy, dlatego dzisiaj właśnie taka afirmacja: moje ciało jest piękne i giętkie, i właśnie takie będzie, jeżeli będziemy w to, nad, nad tym pracować i w to uwierzymy. I z tą myślą rozpoczynamy naszą, naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Otwórz okno, wpuść świeże powietrze. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i zaczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby napełnić w tym momencie brzuch jak balonik i po chwili rozluźniając mięśnie ustami wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup Jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Moje ciało jest piękne i giętkie. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, dłonie oprzyj o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Moje ciało jest piękne i giętkie. Dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Moje ciało jest piękne i giętkie. Dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód. I I w dół. Do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Moje ciało jest piękne i giętkie. Osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem klęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu jak najdalej. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś. Popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się pod barkami, nogi są rozstawione na szerokość bioder. Unosimy lekko do góry kręgosłup i będziemy podnosić nogę ugiętą w kolanie, dokładnie w takiej pozycji, jak jest teraz. Najpierw w górę, a potem wraca na swoją pozycję i do boku. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nogi. W górę i do boku. Wdech i wydech. Odstaw nogę. Poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach, pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i rozluźnij kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca.
Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję Jolu, Basiu za Waszą obecność. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i spotykamy się jutro o poranku. Do zobaczenia.